Kiedy to było? Kiedy pan się urodził? Kiedy pani się urodziła? Urodziłem się w. Urodziłam się w. To było. Styczeń w styczniu. Luty w lutym. Marzec w marcu. Kwiecień w kwietniu. Maj w maju. Czerwiec w czerwcu. Lipiec w lipcu. Sierpień w sierpniu. Wrzesień we wrześniu. Październik w październiku. Listopad w listopadzie. Grudzień w grudniu. Zobacz kurs Karta Polaka online.